Um, Düsseldorf, dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwunastego roku. Jestem z Anną. Właśnie byłyśmy w Jugendamcie. Byłyśmy w Jugendamcie na zaproszenie pana D i pani S na rozmowie. Czego dotyczyła rozmowa?
Rozmowa dotyczyła mojego syna.
Konkretnie?
Konkretnie chodziło o <clears throat> przekazanie mi wiadomości, mianowicie,
Mhm. Że kontakty,
że kontakty są po prostu wstrzymane bez wyroku sądowego.
tak, bez wyroku sądu, tak.
Nie mogę dzwonić,
Mhm. To jest dodatkowa atrakcja jeszcze, że nie możesz dzwonić.
tak, nie mogę porozumiewać się w ogóle z moim dzieckiem i mam, dostałam zezwolenie w ogóle, że mogę swojego syna widzieć pod koniec tego miesiąca, ale tylko na godzinę czasu.
Mhm. Mhm. I pod nadzorem.
Pod obserwacją oczywiście, pod nadzorem, tak.
Pod nadzorem. Mhm. Należy dodać, że wizyta w Jugendamcie to jest bardzo ważne przeżycie, któremu każdemu, które każdemu polecam. Każdy może pełnić funkcję osoby zaufanej, to się nazywa po niemiecku Beistand, może się powołać na paragraf dziewięćdziesiąt kodeksu cywilnego, to jest po niemiecku paragraf neunzig Zivilprozessordnung. Było to dla mnie o tyle ważne, że zapytałyśmy się o powód, dlaczego kontakty bez wyroku sądu zostały po raz dwukro-, po raz drugi już ograniczone.
Tak.
Pamiętasz może, jakie to były powody, co nam powiedziano?
<clears throat> To znaczy na początku było tak po prostu ze względu no, dobra dla dziecka, że to będzie dla dziecka pozytywne, jeżeli nie będzie widział mamy, że nie będzie miał kontaktu.
Mhm. Mhm.
No i oczywiście druga sprawa to jest to, że kontakt ze mną, czyli z matką, jest szkodliwy dla dziecka.
Mhm. Mhm.
No i
Teraz należy wyjaśnić dlaczego, tak? Ponieważ dziecko nie radzą sobie wychowawczo z dzieckiem, prawda?
tak, tak,
I szukają powodu i powodem oczywiście masz być ty. I już trzy miesiące dziecko jest tam internowane i do tej pory żadna terapia nic nie pomogła, milcząc także o tych dwóch poprzednich ośrodkach, przez które dziecko, u których dziecko było ponad rok, powiedzmy już.
tak, tak, dokładnie, tak.
No i celem to ma być to, że dziecko ma śpiewać, tak? Czyli dziecko, chcą zmusić dziecko do wyjawienia jakichś tajemnic, których, których w zasadzie nie ma.
Ta terapia, bo to się nazywa terapia, odbywa się wśród fachowców, którzy kooperują ze sobą.
Tak.
Nie ma żadnego nagrania z tej terapii, nie ma ani nagrania wideo, nie ma ani nagrania audio, które mogłoby rzeczywiście pokazać, że dziecku taka terapia coś pomoże lub że taka terapia w ogóle się odbywa, prawda?
Tak. Dokładnie.
Informację o blok- blokadzie kontaktów przekazał ci pan D. Kto to jest? Pan D?
No pan D to sprawuje teraz taką władzę, no można powiedzieć władzę rodzicielską. Ma bar...
Tak, po prostu to prawa, które tobie zabrano, przekazano jemu.
Tak. Przekazano jemu.
To jest człowiek z Jugendamtu, nie mający dzieci oczywiście.
Tak. Nie mający dzieci, tak.
I żeby nie być sam, miał jeszcze oczywiście towarzystwo innej damy z Jugendamtu, to jest pani S, prawda?
Tak. Tak.
Ciekawa, rozmowa była na tyle ciekawa, że chciałyśmy poznać powody, jakie, dlaczego Jugendamt zablokował kontakty i powoływano się cały czas na ośrodek K I D z Düsseldorfu, w którym znajduje się od drugiego maja dziecko, tak?
Tak. Dokładnie.
W tym ośrodku jest cała armia psychologów, które prowadzą terapię i również prowadzą terapię rodzinną z tobą, prawda?
Tak. Dokładnie.
I oczywiście nadzorują twoje widzenia z dzieckiem. Czy próbowano ci mówić, jak ty masz się zachowywać lub co źle robisz?
Oczywiście próbowano, znaczy no dzisiaj na tej rozmowie to się poświadczyło, że powinnam dziecku mówić, że nie wiem, kiedy wróci do domu i po prostu powinnam w ogóle nie używać nawet takiego słowa jak powrót do domu i nie robić mu nadziei, bo ja wtedy dziecko rozdrażniam i dziecko jest jeszcze w gorszym stanie psychicznym.
Mhm. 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 Mhm.
Oczywiście wszystko to, co mój syn źle robi, jak się zachowuje, to wszystko jest moja wina.
Mimo że nie widzisz dziecka od półtora roku, nie masz, nie masz go pod swoją opieką, prawda?
Tak, mimo że tak, tak i oczywiście jest druga sprawa, która e, <laughs> jest bardzo dla mnie to śmieszne, ponieważ ja w tym momencie e, przeszkadzam w terapii dla dziecka.
Mhm.
Ja jestem po prostu e, w tym momencie jako matka muszę być zdyskwalifikowana, ponieważ oni już wiedzą, co z nim jest, oni już wyciągnęli klucz, a ja po prostu nie mogę przeszkodzić w diagnozie.
Mhm. Ciekawe może w tym wszystkim jest, że oni prowadzą również terapię rodzinną, prawda? Czyli prowadzą tak zwaną terapię u ciebie, prowadzą terapię u dziecka, prawda?
Tak, tak.
A ani razu nie dostałaś wskazówki, że ty się źle zachowujesz tam, natomiast tobie zabrano, zablokowano kontakt, ponieważ ty się rzekomo źle zachowujesz, prawda?
Nie. Tak.
Czyli masz widzenia pod nadzorem i można wyjść z założenia, że takie widzenie pod nadzorem służy temu, żeby dać ci ewentualnie wskazówki, co źle robisz, co dobrze.
Tak.
Oni bez ostrzeżenia blokują ci kontakty, nie wspominając o tym, że sąd w ogóle nie ma żadnego wyroku sądu.
Tak. Tak. Nie ma.
Interesujące w tej całej historii jest jeszcze to, że osoby, które zadecydowały o zablokowaniu kontaktu, Cały, jeżeli mówiły o powodach, musiały czytać z kartki i jak powiedziałam, powiedziano, że matka jest chora psychicznie, zaprotestowałam, ponieważ atest lekarski wyraźnie mówi, że Anna nigdy nie była chora psychicznie, natomiast kobieta, pani S z Jugendamtu stwierdziła, że pani Anna ma, ma schizofrenię. Oczywiście zaprotestowałam, że jest to pomówienie i ponieważ pani Anna nie ma żadnej choroby psychicznej, jeżeli coś miała, to była tylko depresja i od tego czasu ludzie ci z Jugendamtu stali się bardzo ostrożni i zaczęli czytać z kartki. Czyli widać, że ludzie, którzy podejmują decyzje, nie, tak naprawdę nie są poinformowani o stanie dziecka, natomiast podejmują decyzję przeciwko matce.
Dokładnie. Ja uważam też, że stan mojego syna jeszcze się pogarsza niż polepsza, ponieważ tak, ponieważ on dalej ma, boi się, w nocy nie może spać, sika do łóżka i to się nic nie zmieniło.
To sami potwierdzają, to sami potwierdzają. Mhm.
I no a w tym ośrodku właśnie to się jeszcze nasiliło, dziecko się boi, dziecko się budzi w nocy, dziecko sika dzień w dzień do łóżka. Ja uważam, że to nie jest żadna pomoc, tylko no jeszcze się stan pogarsza. No. No jest mi też bardzo przykro, jeżeli ktoś właśnie tak podsumowuje, podsumuje mnie jako matkę i po prostu, że wszystko to, co ja robię, to jest szkodliwe dla dziecka, wszystko, co mówię, to jest złe, nie powinnam tych...
Najciekawsze było to, co powiedziała nam pani S, prawda?
Tak,
Ponieważ dziecko wiecznie się ciebie pyta, mamo, kiedy wrócę do domu, prawda?
tak, tak, dokładnie.
To co ona powiedziała, że w czasie, podczas twojej nieobecności, co ci powiedziało dziecko?
Tak. No, że mój syn niby powiedział, że on nie chce w ogóle do mamy wracać.
Mhm.
No, <laughs> co mnie ba...
Mm. I powołała się jeszcze na psychologa, że to podobno psycholog powiedział, czyli widać, do czego służą psycholodzy w ośrodku terapeutycznym, prawda?
Tak, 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 dokładnie. Tak, dokładnie.
Żeby przekonać dziecko, że mamy wcale nie potrzebuje.
Tak. Że nie potrzebuje mamy, dokładnie, że mama jest nieważna, nie wiadomo co jeszcze po prostu w negatywnym sensie mówili o mnie, mówili na mój temat, że mój syn w ogóle tak powiedział.
Tak. Tak.